Witajcie drodzy, nazywam się Detolator i witam was ponownie w The Battle Cats. I dzisiaj, jak widzicie, to jest kolejna taka kampania i to będzie taka dosyć bardzo trudna kampania, bo tam są różne rodzaje tam naszych przeciwników, że nas są anioły, czarni wojownicy, kosmici, metalowi wojownicy i tacy różni. Ale już niedługo będę kończył ten pierwszy chapter tej kampanii i zaczniemy sobie kolejną walkę. No i zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Hollywood, co by się spodziewał. Dobra. Będziemy robić sobie małe koty. To będzie nasza zasłona. Bo tam trzeba, bierzemy się na serio. O kurde! Co to jest? Zbyt pochopnie to zacząłem chyba. O. Niedobrze! A, nie zdążył. Kurde. Dobra. To muszę strategię zmienić. Nie mogę wysyłać wszystkich jednocześnie. I jeszcze raz. Spróbujmy, bo to i źle zrobiłem tak. Te żaby są zbyt potężne. Bardzo mocne, więc będę musiał zrobić na razie jedno, że będę czekał, aż uzbieram masę kasy, żebym mógł wyprowadzić potężną flotę. Chociaż możemy sobie robić trochę małych tych katów. Jak to? O nie! Ja się na to nie godzę! Nie zgodziłem się na coś, takie zagrywki. Chociaż mam plan.
No, ale jest taki trochę ryzykowny, muszę przyznać. Tylko <laughs> ta żaba musi podejść do bazy i musi ją atakować. Żeby ten plan wypalił. O dobra! O dobra, zatrzymał się. Jest unieruchomiony, ta żaba jest nieuruchomiona. O nie, druga się pojawiła. Rozwalcie ją! Lasery! O nie, Bono się przesunął. Zasłona! Ona nie może umrzeć. Coś mi się wydaje, że nasza żaba już padła. Dawać! Nie dać się zabić! Dobra, Bahamuta sobie biorę. O nie. Nie dostaję od Bahamuta niestety. O dobra, kolejna żaba padła. Coś mi się wydaje, że ta sytuacja jest raczej opanowana. Jeśli tak dalej będzie. I patrzcie, jak umierają. O, o. Dobra. Fona i Bahamut są najlepsi. Rozwalą ich. A! Nie dają się. O, dać radę, dać radę, dać radę! Może zrespię sobie za chwilę kolejnego Fona, bo zaraz będzie. Tylko musimy poczekać jeszcze. Albo tego Taketę. Tego tu za prawie 6000. Złota. Och, dobra. O, jest trochę z tych dużo tych. Jest, dobra! Udało się. Udało nam się zrobić tę walkę. Dobra, robimy kolejną. Och, jak dobrze, że mam tego Fona, bo jest z stawu Uberów. Jest mocny.
Zasłonę sobie robimy i... Dobra. Więc moja strategia jednak zadziałała w tamtej misji. Chociaż nie, nie powinienem lecieć tego Titankata. Powinienem zbierać na Fona. Jaki ze mnie głupek. Po prostu. A może tego jeszcze... Na tego bezdomnego gada, tego rybaka. Jest, dobra, mamy. Mamy Fona. To tylko strasznie długo szybko biega. O, patrzcie. Tutaj macie jeszcze jednego Ubera. Bo ja mam tylko te dwójkę Uberów. O nie! Czarne kangury! Spadać! Nie! Spadać! Spadać! Nie, bo... Nie, tylko nie... Fona! Spokojnie. No może nam się uda pokonać tam tych czarnych kangury, bo już kiedyś z nimi walczyłem i jakoś ja pokonałem. O, kolejne 4 kangury! To nie fair! Tego się nie spodziewałem. O nie! Wodo! Jeszcze pachami... O nie! Nie! Nie, nie, nie! Nie no. Muszę chyba podejście znowu zmienić. Co by tu? Było 4 czarnych kangurów. Więc co by tu zrobić? Więc tak. No, trzeba przyznać, już daleko jest, już prawie blisko jestem do tego końca tego pierwszego chapteru. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz zrobić tę walkę. Tylko inne podejście trzeba zrobić. Ok, czekajcie. A może mam jeszcze? Mogę ulepszyć sobie Wona jeszcze? Ulepszę sobie go, bo jest ultra. No dobra.
Respię sobie te małe katy, bo one są małe i okropne, słabe po prostu, ale mogą być zasłoną, bo są tanie, przyjmują na siebie obrażenia. Okej, goryla tu mamy. Okej, jeszcze ćmy tu są. O, o. Muszę respić po prostu te małe katy non-stop. Żeby były jakby tarczą dla Fona i całą resztę potężnych moich katów. Ale co jest nie tak? O nie! Czarne kanguru się zespiły. Nie no! Pomagać tam Fonowi! O nie! Nie, Fono! Okej. Nie, nie. Co jest nie tak? Okej, no niestety. A dobra, ale żeby nie było tak, że kończymy tak ten odcinek tak tragicznie, więc może zrobię sobie inną walkę, którą wcześniej zrobiłem. Może tą, bo tutaj będzie kosmiczna głowa do pokonania, którą udało mi się pokonać. Więc może tę misję zrobimy, bo sam nie wiem dlaczego, ale mam to, będę musiał zmienić podejście. Okej, więc te głowy powinny się, ta głowa powinna się zrespić, kiedy jakoś zburzę trochę część tej bazy. Więc będę musiał zbierać pieniądze na Fona i resztę na Bahamuta, Takena, Tytankata i różne takie.
Dobra. Teraz tylko te małe karty robię. Tych tam kart to sobie jeszcze nie robię. O, już będzie fon. Jest, dobra. Ciekawi mnie, jak sobie poradzi z tą kosmiczną głową, bo kiedy pokonałem tę głowę, to fona nie miałem, bo ja dostałem go dopiero wczoraj. Dostałem go wczoraj dopiero. Więc... A mogłem zrobić na Bahamuta. Zobaczmy. No i wyszła. O nie! Dobra. Okej, Fon dostał jeszcze. O! Coś tam zadaliśmy obrażenia tej głowie. O! Kosmiczny rekin padł. Dobra robota. O, dobra, dawać! Nie poddawać się! Mogą ją pokonać! Dają sobie radę! I to wspaniale. O! Ja! Rozwaliliśmy ją! Wspaniale! Rozwaliliśmy! Tym razem bez żadnych problemów, dzięki temu, że mamy Fona. Teraz trzeba tylko zniszczyć bazę po problemie, bo reszta to jest mech. Reszta to mech po prostu. Jest. Teraz bez problemu się zrobiło tę misję. Ha, Fon nawet nie zginął. Wspaniale. Ja z wami się teraz żegnam. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić komentarza pod tym filmem, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapeczki w górę pod tym filmem. A ja się z wami żegnam i narazka!